Jest to nasze kolejne spotkanie dotyczące bardzo ważnego dokumentu, nad jakim pracujemy, Strategia rozwoju gminy do roku 2020. Tych spotkań już odbyło się kilka, przed nami jeszcze kilka, na końcu spotkanie z mieszkańcami i finał. Tak planujemy, żeby tą strategię koło wakacji zakończyć, bo potem jeszcze ten dokument tu będzie czytany, szczytywany, poprawki. Czego dotyczy strategia? Tak jak powiedziałem, do rozwoju gminy do roku 2020. Po co to robimy?
W tych gminach, gdzie jest fundusz sołecki, to tak naprawdę ileś takich drobnych tematów to się załatwia na przykład funduszem sołeckim, nie? Że mają jakąś inwestycję i ciach, ciach, to, to i to robimy, nie? Czy tam elewację czegoś, czy remizy strażackiej, czy czegoś innego. Tu dla mnie istotne jest to, żeby to, co gdzieś tam państwa w jakiś sposób boli, żeby to w pełni zdiagnozować w poszczególnej miejscowości. Także chciałbym, żeby Państwo mieli, bo Państwo to oczywiście wszystko mają w głowie, maksymalnie mi się wydaje, że 5-10 minut dosłownie czasu Państwo na to mają.